Cyprian Kamil Norwid. Laur dojrzały. Nikt nie zna dróg do potomności. Jedno po samodzielnych bojach. Wszakże w świątyni jej nie gości, w tych, które wybrał sam pokojach. Ni swojemi wstępuje drzwiami, lecz które jemu odemknięto. A co w życiu było skrzydłami, nieraz w dziejach jest ledwo piętą. Rozwrzaskliwe czasów przechwałki, co mniemałbyś, że są trąb graniem, to padające w urnę gałki, gdy cisza jest głosów zbieraniem.